Jest nam bardzo miło powitać Państwa na debiutującej imprezie targowej w międzynarodowych targach technologii recyklingu i odzysku materiałów surowcowych Recycling Tech w Ptak Warsaw Expo. Oczywiście targi to nie tylko to, co jest prezentowane na stoiskach, ale również debaty i spotkania, które podnoszą najważniejsze wyzwania. To właśnie na tych targach organizowane są debaty poświęcone wyzwaniom rynku recyklingu, gospodarki obiegu zamkniętego. Ta debiutująca impreza już cieszy się dużym uznaniem, cieszy nas właśnie duża frekwencja zwiedzających, duża ilość uczestników konferencji. Są maszyny pokazujące, jak odzyskiwać te surowce i to surowce z plastiku, z opakowań, z papieru, ale w ogóle no, generalnie jest to impreza, która poświęcona jest technologią odzysku surowców.
Firma Hammerman zajmuje się produkcją maszyn do recyklingu. Wszelkie rozwiązania od początku do samego końca, czyli od rozdrobnienia do uzyskania finalnego produktu, którym są na przykład przemiały, gotowe materiały do procesu ekstruzji lub do jakichś konkretnych zastosowań klienta. Jesteśmy z nowym urządzeniem, który jest nowością na polskim rynku. Jesteśmy pierwszą firmą, która wprowadziła go do sprzedaży. Są to separatory elektrostatyczne. Potrafią oddzielać tworzywa sztuczne od wszelkich metali. No, mamy bardzo duże zainteresowanie na targach tym urządzeniem. Widocznie jakby potrzeba klienta jest bardzo duża na jakby uzyskanie gotowego produktu albo problem, z którym mierzą się recyklingowcy, jest właśnie taki, że mają duże zanieczyszczenia i ta maszyna potrafi to odseparować.
Firma VGT Polska od 25 lat działa w branży przetwórstwa tworzyw sztucznych jako dostawca urządzeń peryferyjnych. A dzisiaj jesteśmy na targach recyklingowych, ponieważ taki jest wymóg obecnie rynku, żeby jak najwięcej tych tworzyw nie trafiało gdzieś tam do śmieci, a było zawracane w jak największej części. No i dlatego też w zasadzie półtora roku temu zdecydowaliśmy o wprowadzeniu do naszej oferty urządzeń, które typowo będą służyły do branży recyklingu.
Jesteśmy na stoisku portugalskiej firmy Plasmaq, która już od wielu lat dostarcza również do Polski urządzenia do recyklingu, kompletne linie, a również poszczególne urządzenia dla poszczególnych etapów. No tutaj targi są typowo recyklingowe, więc spodziewamy się, że przynajmniej kilka będzie takich merytorycznych rozmów. Na te targi przygotowaliśmy nawet specjalną prezentację dotyczącą Wilgotności płatka uzyskanej w etapie suszenia w procesie recyklingu, jako że jedną z naszych flagowych maszyn jest urządzenie Plascompact służące do suszenia płatka właśnie w procesie recyklingu.
Dzień dobry, jesteśmy na stoisku firmy Argus Maszyny z siedzibą w Redzie. Jesteśmy stałym bywalcem targów Ptak Expo Warsaw. Prezentujemy naszym klientom możliwości współpracy, możliwości dostarczania kompleksowych rozwiązań do recyklingu, głównie tworzyw sztucznych. Firma Argus Maszyny w tej chwili realizuje dwa projekty wyposażenia kompleksowego zakładu do recyklingu tworzyw sztucznych. Mówiąc kompleksowe, mam tu na myśli wyposażenie tych zakładów w sortownię do tworzyw selektywnej zbiórki odpadów, popularnie nazywane żółte worki, przez mycie, granulację i wytwarzanie gotowych produktów w postaci znowu worków na śmieci do selektywnej zbiórki, czyli można powiedzieć taki obowiązujący w tej chwili trend gospodarki obiegu zamkniętego.